Hej, cześć, siemanko, ja jestem Igor. A dzisiaj nagrywamy moją pierwszą reakcję. Oczywiście reaguję tutaj na tutaj z impostorem. On przyszedł i zabił. A tu jeszcze jest taki gość. Aha, to pewnie kill cooldown mu przyszedł. Nie wiem. O, idzie sobie. O Jezu, o Boże, zabił gość na jego oczach. No i ten. No i wywalił go. No i został jeden impostor. Wejdźcie na kanał Studio Tymbark. O, i on poszedł i do Wenta na oczach. No i ktoś przyszedł do Wenta. No i on się śmieje. I biegnie do elektryka. O. I on ucieka, ucieka szybko, szybko i zgłasza zebrania. Nawet nie pokazali. Nawet nie pokazali.
Oh my God.
Moi drodzy, to jest może takie inne. Widzimy się już w następnej kombinacji. No i już patrzcie, patrzcie. Monster School włączyłem jakieś. O, Among Us. Hello, play with us. No i oni... I mały. <laughs> Musi go pogłaskać. I przyszli. No i on tutaj play start. No i oni tutaj są. No i biegajcie, róbcie taski. Slime, rób taski. O, zombie poszedł do... Tutaj jest chyba admin, tak. O nie. Karta. Wither Skeleton. No, nie ma karty. Szybko, rób to, rób to, rób to, rób to, rób to, rób to, rób to.
No i ten zombie, no, zmęczył się. No, robi kabelki. No, światło zgasło. Korki wywaliło wam. Musicie iść naprawić te korki. <laughs> Ale fajnie jest pokazane. No, what? Szybko, szybko biegnij zgłosić zadanie. O, znalazł ciało. No i on znalazł ciało. No i wszyscy się tu pojawili. Zombie Kid Red. Nie, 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 nie. To on. It's slime. It's a slime. <laughs>
Holy shit!
No i on i przelewa. No.
Halo?
Serce ty moje. Serce wody sobie wzięłam.
Slime was and impostor. No i został jeden.
Wezmę ładną.
No i on tu przyszedł. I się skanuje. I to jest ktoś, który z nich, bo on się skanował. I to nie może być on. Coś robi. W komunikacji. A zombie pigman przyszedł. Z pistoletem! <laughs> No śmieszne jest to pokazane. Zrobi sabotaż i reaktor. O! Eventy. O Boże, uploadowanie. No szybko, no już.
Halo?
Ej, znalazł ciało. It's a skeleton. What? It's a pigman.
Nope.
Nope. <laughs> Już. No i moi drodzy, widzimy się w następnej animacji. No i moi drodzy, kolejna animacja. Monster School tutaj. Kurczę. O, i rzuca. A ten? Ten rzuca, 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 rzuca i...
Kolejna
Nauczyciela strzelił. Ej, ej, koniec już, rozmów, battle flipy. Zombie, ty pierwszy. Piękny mam internet dzisiaj.
Ściągnę go dziada.
Nie. Widzimy się już, jak naprawi mi się ten internet.